Dzień dobry kochani, witajcie, witajcie zarówno na Instagramie, jak i na YouTubie. E, jeszcze tutaj próbuję jakiś kadr ustawić na YouTubie, przepraszam za różne wstrząsy. E, witajcie w czterdziestym trzecim, na czterdziestym trzecim live'ie. E, mam nadzieję, że macie zrobioną swoją kawkę poranną i że wspólnie ją wypijemy. E, mam nadzieję, że mnie dobrze widać i słychać, zwłaszcza na Instagramie, dlatego że dzisiaj testuję nowy sprzęt. E, witam pierwsze osoby, dajcie znać, czy widać i słychać na Instagramie. E, ja w podglądzie na Instagramie mam obraz dosyć ciemny, ale mam nadzieję, że to jest tylko kwestia mojego ekranu, że widać i słychać wszystko dobrze, bo mm, testuję nowy sprzęt, bo miałam wrażenie, że e, jak live wyszły z mojego iPhone'a, to zawsze ten obraz był trochę rozjechany. Jeszcze Wam nie powiem, co to za sprzęt, ale mm, no, testuję, zobaczymy, jak to będzie. E, a dzisiaj mm, mam nadzieję, że Wasze zdrowie dopisuje. Ja troszkę przeziębiona i nie domagam z gardłem, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to jakoś specjalnie przeszkadzać. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kamieniach naturalnych w walce z przeziębieniem, ale ja na początek może się przedstawię dla osób, które są tu na przykład na live po raz pierwszy, które pierwszy raz dołączyły. To ja nazywam się Anna Turek, od dwunastu lat działam w internecie. Na początku był to blog moim zdaniem kropka b, później kanał na YouTubie o tej samej nazwie. Kanał w tym roku świętował dziesiąte urodziny i przechodzi rebranding na ANNTU Lifestyle. A od ponad półtora roku tworzę markę biżuterii ANNTU Jewelry. Jest to marka biżuterii z kamieniami naturalnymi, kamienie naturalne i biżuteria. I właśnie z tej okazji spotykamy się na live i będziemy rozmawiać o kamieniach naturalnych, o ich właściwościach i o tym, jak mogą nam pomóc w życiu, bo biżuteria to nie tylko piękna ozdoba, ale to także energia z kamieni. Na tych live'ach środowych spotykamy się co środę o dziesiątej rano od czterdziestu trzech tygodni. Na początku były to różne dni, ale od dłuższego czasu są to środy dziesiąta rano. I zapraszam Was serdecznie już na kolejne live'y. Zapraszam Was też serdecznie do zapisania się na newsletter ANNTU. Jak się zapisać? Wystarczy wejść do sklepu na stronę w w w kropka antu kropka p l, ANNTU przez dwa N, bo przez jedno N jest jakaś hodowla psów. I tam po kilku sekundach pojawi Wam się okienko z zaproszeniem do zapisania się na newsletter. Jak to zrobicie? To oprócz tego, że będziecie średnio raz w tygodniu dostawać ode mnie merytoryczny newsletter o kamieniach naturalnych, to również zyskacie kod rabatowy. Także dzisiaj na live nie ma żadnego specjalnego kodu, bo jak zapiszecie się na newsletter, to mm, po zapisaniu pojawi się kolejne okienko z kodem rabatowym na minus dwadzieścia procent. Także mam nadzieję, że to jest fajna zniżka i że warto z tego skorzystać. Na newsletter już jest zapisanych prawie sześćdziesiąt osób, także bardzo mi miło. E, wczoraj poleciał do Was kolejny e, list. Staram się nie wysyłać ich częściej niż raz w tygodniu i staram się, aby były merytoryczne i o kamieniach naturalnych. Witam kolejne osoby, które dołączają na Instagramie do tego live'a. Dla osób, które nie mogą nas oglądać na żywo albo są teraz w pracy i tak słuchają jednym uchem, to oczywiście ten live będzie zapisany. Na YouTubie na pewno będzie zapisany, na Instagramie mam nadzieję, że mi się uda, bo tak jak mówię, dzisiaj korzystam z nowego sprzętu po raz pierwszy i mam nadzieję, że nic się nie wykrzaczy. Witaj Kasiu, witaj.
E, także trzymajcie kciuki, żeby nowy sprzęt dał radę. No i teraz przechodzimy już do e, naszego tematu, czyli do kamieni naturalnych w walce z przeziębieniem. Ja muszę się przyznać, że teraz jestem przeziębiona, dopadły mnie jakieś przedszkolne wirusy i e, nie nosiłam biżuterii z tymi kamieniami przez ostatni czas. Jak sobie zrobiłam rachunek sumienia, to nosiłam albo inne kamienie, albo e, po prostu biżuterię bez kamieni. I rzeczywiście tych kamieni wspierających zdrowie w przeziębieniu nie nosiłam. Te kamienie można nosić razem, wszystkie można nosić osobno. Oczywiście one nam nie zastąpią medycyny konwencjonalnej. Ja absolutnie nie chcę, żeby to była porada medyczna, tym bardziej, że ja pracuję w zawodzie medycznym, z wykształcenia jestem magistrem analityki medycznej, pracuję w szpitalu, więc absolutnie to nie jest porada medyczna. Chciałabym, żeby to wybrzmiało drukowanymi literami. Natomiast e, można się wspierać, tak? E, tak samo jak, nie wiem, pijemy herbatę z miodem, e, tak samo jak pijemy różne zioła, tak samo jak siedzimy pod ciepłym kocykiem, tak samo można się wspierać kamieniami i to na pewno nam nie zaszkodzi. Natomiast nie zastąpi medycyny konwencjonalnej. Ja sama byłam wczoraj u lekarza i jestem niestety na antybiotykach. E, no więc tak, co z tymi kamieniami? Sezon mamy przeziębieniowy, e, szkoła się zaczęła, przedszkola się zaczęły, e, u mnie w domu krążą przedszkolne wiruski. E, trzymajcie się zdrowo i ja Wam nie życzę żadnych chorób i przeziębienia, ale widzę, co się dzieje. E, lekarze również mówią, że pacjentów z takimi objawami grypowo-przeziębieniowymi jest coraz więcej. No i jak możemy sobie pomóc? Po pierwsze malachit. Malachit wspiera nie tylko nas w biznesie, nie tylko przyciąga klientów, ale także wspiera gardło, nos i uszy. Także ma piękne działanie. Już Wam pokazuję. Z malachitem znajdziecie w ANNTU bransoletkę dla skorpiona na przykład. Skorpion też niedługo będzie obchodził urodziny, więc yy, możecie pomyśleć o prezentach dla zodiakalnych skorpionów. A tutaj taka piękna damska bransoletka. Oczywiście jest też do niej do kompletu naszyjnik. Ja Wam tutaj pokażę wersję kolorystyczną mm, srebrną. Momencik, bo ona się kręci. E, tak się prezentuje, ale jest też oczywiście wersja w złotej stali chirurgicznej. Jeżeli ktoś woli kolory złote, to jak najbardziej można. E, ja dzisiaj też proszę o, mam tutaj właśnie tą bransoletkę dla skorpiona, e, jakby ktoś pytał, założyłam sobie. E, no i co nam wspiera? Gardło, nos i uszy, a także może wspierać podrażnione oczy. Samo patrzenie na uspokajający zielony kolor już nam pomaga. No i jak stosować taki malachit? No po prostu nosić przy sobie. Można mu też nadać intencję, żeby wspierał nasze gardło, nos i uszy i będzie łagodził objawy przeziębienia. Dla mnie łyczek kawy. Napiszcie, czy macie jakieś pytania do tego tematu, a ja zaraz przechodzę dalej.
Kolejny kamień, który będzie wspierał nasze oczy podrażnione na przykład przez katar, przez częste czyszczenie nosa, nasze oczy też potrafią być zapuchnięte. Kolejny kamień to szmaragd. I szmaragd również em, wspiera nas na co dzień w miłości, dodaje nam harmonii, ale właśnie ma też wspierające działanie dla naszych oczu. E, możemy patrzeć na ten zielony kolor, możemy nosić go przy sobie, e, możemy zamknąć oczy i położyć kamień w okolicach oczu, czy na czole, czy na oczach. E, ważne, żeby był czysty. E, i również w ten sposób z nim pracować. Możemy poprosić go, aby wspierał nasze oczy. I gdzie znajdziemy szmaragd? Już Wam pokazuję. E, tutaj w takiej pięknej bransoletce na czerwonej jedwabnej nici. Tutaj są różne kamienie. Jest też lapis lazuli, o którym będę mówić, i jest też ametyst i właśnie szmaragd. Także tutaj są aż trzy kamienie, które dzisiaj będziemy omawiać na wsparcie zdrowia. I tą bransoletkę oczywiście znajdziecie na antu kropka p l w zakładce nowości. Kolejna propozycja ze szmaragdem to oczywiście propozycja dla zodiakalnego byka. Dlatego, że dla byków szmaragd jest kamieniem zodiakalnym i tutaj mamy piękną bransoletkę damską dla zodiakalnego byka. Szmaragd również występuje w bransoletce męskiej dla zodiakalnego byka. Tak się prezentuje tutaj te dwa ciemnozielone kamienie. Przypominam, że pod koniec tego miesiąca jest co? Jest Dzień Chłopaka, także jeżeli szukacie prezentu dla swojego faceta, to warto się zainteresować męskimi bransoletkami. Szmaragd również występuje w najnowszej męskiej bransoletce, czyli bransoletce Super Power, to jest nowość. I tutaj mamy mm, dużo różnych kamieni, mamy cytryn, mamy kryształ górski, szmaragd, właśnie czarny turmalin, tygrysie oko, labradoryt i ten szmaragd też może nam pomóc na zdrowe oczy. Szmaragd występuje także w naszyjnikach dla zodiakalnego byka, ale nie mam ich teraz tutaj przy sobie, ale są oczywiście w wersji kolorystycznej srebrnej, jak i złotej. Witam, witam kolejne osoby, które dołączają do live'a. Ja już tutaj sobie z Wami rozmawiam od godziny dziesiątej, więc jeżeli dołączyliście później, to ten live prawdopodobnie uda mi się zapisać, mam nadzieję, trzymajcie kciuki. Jak nie uda się na Instagramie, to na YouTubie na pewno i możecie sobie później do niego wrócić. E, także mamy już dwa kamienie, które nas wspierają, dwa kamienie zielone, malachit i szmaragd. I jedziemy dalej z tematem. Kolejny kamień, bardzo popularny i bardzo wiele osób go posiada, czy to w formie bryłek, czy w formie geody, czy w formie właśnie biżuterii, to ametyst. Ametyst, czyli kamień dla zodiakalnej panny. E, tutaj w takiej pięknej bransoletce fioletowej, ona też występuje na szarym sznurku makramowym, ale jak chcecie, to możecie zamówić na dowolnym kolorze, ponieważ teraz są dostępne fuksjowe, czerwony, granatowy, błękitny i czarny, o który bardzo prosiliście. E, tutaj w połączeniu z jaspisem dla zodiakalnej panny.
Jest też oczywiście wersja męska, e, już pokazuję. I co ten ametyst nam daje? Ametyst łagodzi bóle głowy, także przypadłość jak najbardziej w przeziębieniu, jak mamy zatkany nos, zatkane zatoki, to głowa nas często boli. E, on najczęściej jest kojarzony ze wsparciem miłości, ale właśnie nie tylko, pomaga też na bóle głowy. E, pomaga także w problemach ze snem. Także jeżeli macie problemy z zasypianiem, to można go położyć pod poduszkę, e, albo w okolicy łóżka. Natomiast na bóle głowy, e, można go nosić przy sobie, albo można się położyć gdzieś, położyć na ametyst na czoło, e, pomedytować, e, zaafirmować, pozbyć się tego bólu głowy i również powinien nam pomóc. Gdzie jeszcze znajdziemy ametyst? No właśnie w tej bransoletce szczęścia, którą Wam przed chwilą pokazywałam, tutaj na końcach jest piękny fioletowy ametyst. E, już pokazuję na YouTube, żeby też było widać wszędzie. E, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Tak jak mówię, w zakładce nowości tą bransoletkę znajdziecie i e, jest jeszcze jedna z ametystem, już pokazuję. Tu ametyst w połączeniu z fluorytem. E, o fluorycie dzisiaj nie będę opowiadać, ale możecie sobie poczytać na antu kropka p l. Fluoryt jest kamieniem e, wspierającym e, naukę, także na początek roku szkolnego czy roku akademickiego jak najbardziej, a tutaj w połączeniu z ametystem e, taki piękny e, fioletowo-niebieskawy e, komplet. E, łyczek kawy dla mnie i zaraz lecimy dalej. Bo został nam ostatni kamień, który e, chciałabym Wam dzisiaj omówić. E, kamień, którym ja dzisiaj jestem obwieszona, bo mam i e, kolczyki z nim, i naszyjnik, to jest naszyjnik dla zodiakalnych ryb. E, czy ktoś wie już, o jaki kamień chodzi? Chodzi o lapis lazuli. E, lapis lazuli, tutaj bransoletka dla strzelca, e, kolczyki bodajże nie, bo znajdziecie je w zakładce wyprzedaż, e, i naszyjnik dla zodiakalnych ryb z lapisem i z kamieniem księżycowym. I co nam lapis lazuli daje? Lapis lazuli wspiera nasze drogi oddechowe, pomaga w walce z zatkanym nosem, w walce z dusznościami, także jeżeli macie takie problemy, to można się lapisem lazuli wspierać i powinien pomóc. Jak go używać? No, nosić na przykład w biżuterii, ale można też przykładać do klatki piersiowej. Właśnie taki naszyjnik też będzie dobrze działał. Także takie kamienie jak szmaragd, malachit, ametyst i lapis lazuli mogą nas wspierać w walce z przeziębieniem, ale tak jak już wspominałam, na pewno nie zastąpią medycyny konwencjonalnej, nie zastąpią wizyty u lekarza, nie zastąpią e, leków, więc e, absolutnie nie chciałabym, żeby ten live był odebrany jako porada medyczna. E, ja bardzo się bronię przed omawianiem właściwości leczniczych kamieni, bo z racji mojego zawodu, że jestem magistrem analityki medycznej, nie chciałabym, aby cokolwiek na temat kamieni było odebrane jako porada e, medyczna. Natomiast e, ten live powstał na Waszą prośbę, za Waszą inspiracją, dlatego że często mnie pytacie o jakieś lecznicze właściwości kamieni, e, a że sama jestem teraz przeziębiona, że zrobiłam sobie rachunek sumienia, że nie nosiłam tych kamieni w ostatnim czasie w mojej biżuterii, nosiłam inne kamienie, To stwierdziłam, że warto pochylić się nad tymi kamieniami, warto przypomnieć o ich właściwościach prozdrowotnych. Mam nadzieję, że teraz, jak już obwiesiłam się tymi kamieniami, to zaczną dla mnie dobrze działać i w połączeniu z antybiotykiem, który łykam od wczoraj, już niedługo mój głos wróci do normy. Łyczek kawy dla mnie. Witam, witam kolejne osoby, które dołączają. Ja tutaj piję sobie kawkę poranną z Wami od dziesiątej rano i rozmawiamy sobie o kamieniach wspierających w walce z przeziębieniem. Natomiast jeżeli dołączyliście dopiero teraz, to ten live będzie zapisany na YouTubie, będzie na pewno, na Instagramie mam nadzieję, dlatego że dzisiaj testuję nowy sprzęt. E, jeszcze nie chcę mówić dokładnie jaki, ale mm, mój iPhone e, sobie dzisiaj odpoczywa e, i bardzo jestem ciekawa, czy ten live będzie wyglądał lepiej, czy gorzej, bo e, cały czas na moim iPhone'ie miałam wrażenie, że ten obraz jest rozjechany pomimo różnych eksperymentów z ustawieniem, ze światłem. E, ja mam jeszcze na telefonie szybkę z przodu i zastanawiam się, czy to po prostu nie jest efekt tego, że ekran jest tutaj obklejony i zasłania obiektyw. Nie wiem, musiałabym jeszcze wymienić to szkło hartowane i wtedy by e, była odpowiedź na to pytanie. Zastanawiam się, czy ja Wam już wszystko pokazałam e, z kamieni leczniczych. Tak. Natomiast, a nie, jeszcze o tym lapisie, bo właśnie powiedziałam, że mam naszyjnik z lapisem, ale oczywiście jest też wersja w kolorze złotym i tutaj mam wersję dla rybek w kolorze złotym, to jest stal chirurgiczna, on się pięknie mieni i tutaj mamy lapis w połączeniu e, z kamieniem księżycowym, bo to jest wersja dla ryb, ale jest też wersja naszyjnika dla strzelca i ona jest e, tylko z lapisem. Tutaj jest lapis w różnych rozmiarach i ona jest taka niebiesko-niebieska, tu akurat właśnie też wersja kolorystyczna złota, jest też dostępna wersja kolorystyczna srebrna. E, czy ja przy ametyście pokazałam naszyjnik? Chyba nie. No więc z ametystem też mamy naszyjnik. To jest naszyjnik dla zodiakalnej panny. Tutaj też wersja kolorystyczna złota. Mamy tu ametyst i ten duży kamień to jaspis. Hmm, chciałam Wam jeszcze przypomnieć o tym, że pod koniec tego miesiąca, oprócz Dnia Chłopaka, o którym mówiłam, mamy również e, początek znaku wagi. Przepraszam Was najmocniej. Ale właśnie moje przeziębienie mm, <laughs> daje się we znaki. E, mamy początek znaku wagi pod koniec tego miesiąca i chciałam Wam przypomnieć, że jeżeli szukacie prezentu dla zodiakalnej wagi, to w ANNTU znajdziecie taką piękną bransoletkę damską. Tutaj mamy czarny turmalin i tanzanit. E, bardzo eleganckie połączenie, e, pasujące do wielu e, kreacji, czy to na co dzień, czy od święta. E, bransoletka minimalistyczna, pasuje e, dla pań w każdym wieku. I do tego do kompletu możecie sobie dobrać właśnie naszyjnik. Oj, on się przekręca. Już Wam pokazuję naszyjnik, e, również e, z czarnym turmalinem i e, z tanzanitem. Tak się prezentuje ten naszyjnik. Tutaj mam wersję kolorystyczną złotą. E, Dla panów również męska bransoletka z czarnym turmalinem. Proszę bardzo, to jest taka czarno-czarna wersja. Czarny turmalin macie tutaj oddzielony tymi srebrnymi kuleczkami i on jest gładszy od lawy. Tutaj jest i tu powyżej. Lawa wulkaniczna ma taką strukturę troszkę bardziej porowatą, także mm, Taka wersja z czarnym turmalinem. No albo bransoletka, e, nowość Super Power, męska bransoletka, która ma aż sześć kamieni i tutaj również znajdziecie czarny turmalin. E, także tyle mm, z takich bieżących spraw co w Zodiaku. Przypominam również o nowościach, e, czyli nowych bransoletkach na czerwonej jedwabnej nici. Tutaj mamy bransoletkę z karneolem. E, karneol e, dodaje energii, e, pobudza też namiętność. Tutaj mamy wersję z akwamarynem. Akwamaryn ma takie działanie bardziej kojące i uspokajające. I mamy wersję z tygrysim okiem. Te wszystkie bransoletki i kamienie powstały w ANNTU na Waszą prośbę i na podstawie Waszych pytań. E, oczywiście możecie też poprosić o e, inny kolor nici. Dostępny jest limonkowy, e, czarny, bardzo popularny, e, fioletowy. Także jeżeli chcecie inny kolor nici, to jak najbardziej e, można. Jeżeli macie pytania jakieś do dzisiejszego tematu live'a, czyli do kamieni naturalnych wspierających w przeziębieniu, to piszcie. Ja sobie wezmę łyczek kawy e, i jeszcze na koniec jedno ogłoszenie. Tak jak wspomniałam na początku, dzisiaj nie mam dla Was żadnego kodu rabatowego tutaj na live, ale zapraszam Was serdecznie do zapisania się na newsletter, e, dlatego że mm, zapisując się na newsletter na e, stronie sklepu, czyli na w w w kropka antu kropka p l, e, tam pojawia się po kilku sekundach okienko, możecie podać swój adres mailowy, zapisać się na newsletter i w odpowiedzi na to pojawia się kolejne okienko, e, nie wiadomość mailowa, tylko kolejne okienko, w którym pojawia Wam się kod rabatowy. Ten kod rabatowy jest na minus dwadzieścia procent, także e, fajny bonus i fajne podziękowanie z mojej strony e, dla Was za zapisanie się na newsletter. A po co mi ten newsletter? No po to, żeby być z Wami w kontakcie. Gdyby nagle wyłączono Facebooka, YouTube'a, Instagrama, to zostaje nam e, kontakt poprzez pocztę e, mailową i mm, wtedy ja mogę się do Was odezwać, dać znać, że na przykład założyłam nowe konto, że zmieniłam nazwę, że konto zostało ukradzione. Także to jest jedyny sposób kontaktu, aby, mm, aby go nie stracić, dlatego że wszystkie inne formy e, to ja jestem gdzieś u kogoś na platformie, a nie u siebie i zawsze te platformy mogą zostać e, wyłączone albo konta ukradzione. E, a żeby ten newsletter był dla Was ciekawy i interesujący, to jest on merytoryczny o kamieniach naturalnych. Staram się tam bardzo nieznacznie przemycać jakieś reklamy, natomiast tak jak live tutaj na YouTube i Instagramie są merytoryczne, tak samo ten newsletter również jest merytoryczny i nie częściej niż raz w tygodniu go wysyłam. Jeżeli ktoś dostał wcześniej, częściej, to przepraszam najmocniej, ale ja cały czas uczę się tego narzędzia do wysyłania newsletterów i robię wszystko, żeby popełniać jak najmniej błędów. Jak się już nauczę, to, to będzie cudownie i wspaniale, ale teraz staram się tych błędów popełniać jak najmniej. Wiem, że kilka osób zamiast trzech newsletterów dostało siedem, za co najmocniej przepraszam. I to już wszystko na dzisiejszym live'ie. Bardzo Wam dziękuję za wypicie ze mną wspólnie porannej kawy. Mam nadzieję, że obraz na Instagramie był znośny pomimo nowego sprzętu, który testuję.
Mam nadzieję, że dało się mnie słuchać pomimo <laughs> choroby i antybiotyków, które zażywam. I widzimy się już za tydzień w środę o dziesiątej rano. Mam nadzieję, że moje zdrowie będzie już lepsze i że te kamienie, które dzisiaj dla Was omówiłam, którymi sama się obwiesiłam, bo tu mam malachit, a tu mam e, lapis lazuli, również na mnie dobrze zadziałają. A tymczasem życzę Wam dużo zdrowia, dużo słońca, bo pogoda nam się troszkę poprawiła. E, osobom, które walczą z wielką wodą, życzę dużo siły i wytrwałości. E, I no cóż, jutro będzie lepiej. A teraz życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło i sucho. Pa, pa!